Rodziła się w bólach, o czym będę miał jeszcze okazję opowiedzieć. Ale na początek chciałbym Państwu pokazać film z tego, jak robiono oryginalną okładkę. To jest niezła zabawa, w związku z czym zobaczmy na początek kawałek, kawałek filmowy. Bardzo proszę.
Chwileczkę nam zejdzie, żebyśmy projektu tylko namierzyli, ale moment.
Zespół Pink Floyd nigdy nie uznawał kompromisu, w związku z czym nawet jeżeli komputery już wówczas pozwalały na różne rzeczy, oni postanowili zrobić wszystko na żywo. I projektant się uparł, że ta świnia naprawdę poleci nad kominy elektrowni Battersea. Na wszelki wypadek przygotowano snajpera, który miał zestrzelić świnię, gdyby urwała się na uwięzi. I oczywiście jak zwykle w takich przypadkach on poszedł do toalety, a świnia zerwała się i przeleciała, wylądowała na polu jakiegoś rolnika w Holandii, zdaje się. Natomiast w międzyczasie, ja wiem, że brzmi to jak dobry dowcip, ale to są autentyczne historie, zresztą panowie z zespołu je potwierdzają. Był alarm na lotnisku Heathrow, ponieważ uznano, że jakiś pilot postradał zmysły, bo zaczął mówić, że leci koło niego wielka różowa świnia. Zdaje się, że Nick Mason właśnie o tym teraz opowiada. No ale z tej okładki, z, okładka zrobiła się ikoniczna, prawda? Szczególnie, że ma swój dalszy ciąg i to absolutnie wspaniała rzecz, że przy reedycji tej płyty postanowiono zrobić też coś, co można nazwać remixem okładki, o czym za chwilę. Czy my możemy to otworzyć też dźwiękiem?
Możemy, oczywiście.
To ten drugi filmik za chwilę, dobrze?
Dobra, dobra.
Pokażemy z dźwiękiem. Będzie mówił autor oryginalnej okładki, który postanowił też zremiksować, bo to miejsce, czyli elektrownia Battersea, to jest w tej chwili jedno z najmodniejszych nowych osiedli Londynu. Zachowano oryginalny układ tych kominów elektrowni, choć je zburzono i wybudowano na nowo. I teraz można mieszkać, no prawie mieszkać w albumie Animals grupy Pink Floyd. To już jest chyba wtedy, kiedy ona wylądowała gdzieś tam na polu. No, próbuję sobie wyobrazić pilota, który nagle widzi nad Heathrow lecącą różową, ogromną świnię. To był film pokazywany na specjalnej wystawie The Immortal Remains Pink Floydów. A teraz obok autor okładki opowie o tym, jak podchodził do nowej okładki. To już dźwiękiem poproszę.
In two thousand eighteen, I heard there was going to be a remix of the Animals album, and I immediately thought perhaps we should update the album cover. This is the actual spot where we
Płyta wygląda tak i ma zremiksowano nie tylko dźwięk, ale i okładkę. Szanowni Państwo, rozmawiałem o tym albumie kiedyś z Nickiem Masonem, perkusistą grupy Pink Floyd, który jest trochę też kustoszem ich twórczości. Napisał fantastyczną, dostępną też w Polsce, chociaż widziałem, że w Allegro kosztuje majątek, autobiografię, która jest najlepszym źródłem informacji o grupie Pink Floyd. Skoro facet ze środka pisze, to proszę zostawić wszystkie inne. Jakby ktoś wolał słuchać, to jest też wersja audiobookowa, którą sam przeczytał. E, absolutnie fascynująca. E, to jest najlepsza historia Pink Floyd, jaką można usłyszeć. Na pewno nie ta Rogera Watersa, którego na chwilę zostawmy może w spokoju. E, natomiast z Nickiem Masonem e, miałem okazję rozmawiać przy poprzednich remasterach e, Pink Floyd i zapytałem o płytę Animals. On trochę wzniósł oczy do nieba. To jest ostatnia z reedycji grupy Pink Floyd, która gotowa była w roku dwa tysiące osiemnastym, jeszcze przed pandemią. Natomiast na okładce umieszczono tekst jednego z angielskich dziennikarzy muzycznych, który w ocenie dwóch członków grupy Pink Floyd w niewłaściwy sposób opisał ich wkład w powstanie tej płyty. Chodzi o kłótnię między Davidem Gilmourem a Rogerem Watersem. Krótko mówiąc, żaden nie chciał ustąpić i ta płyta leżała na półce aż do zakopania w jakiś sposób topora wojennego i osiągnięcia kompromisu w tym roku, kiedy zdaje się, że już wszyscy machnęli na to w końcu ręką i na oficjalnym profilu Pink Floyd pokazał się także Roger Waters mówiący o płycie Animals. To jest, myślę, płyta, która przez lata była troszkę niedoceniona, bo ona wypadła w dość spektakularnym momencie kariery Pink Floyd. To było po Dark Side of the Moon i Wish You Were Here, a przed ścianą. W związku z czym z uwagi na oszałamiające sukcesy tamtych płyt troszkę zniknęła. Oni zagrali z tą płytą trasę koncertową, gdzie w fantastyczny sposób zupełnie to grali, ale ja miałem taką przygodę jako wówczas absolutny maniak Pink Floyd. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym kolega przywiózł mi ze Szwecji tak zwane bootlegi, czyli winylowe płyty pirackie, na których wydawano wówczas w absolutnym podziemiu rzeczy niedostępne oficjalnie. I tam był koncert z Wembley Pink Floydów z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, czyli teoretycznie z trasy e, towarzyszącej e, zupełnie innej płycie, na której były dwa premierowe utwory. Jeden nazywał się You Got to Be Crazy. Okazało się, że dwa z tych utworów e, później, w zmienionej zupełnie wersji, warto posłuchać, one są dostępne na wydaniach specjalnych, chyba Wish You Were Here, tak mi się wydaje.
Bo ta płyta Animals w nowej edycji ma o dziwo zero nagrań dodatkowych, zero bonusów. Natomiast przy Wish You Were Here zamieszczono te nagrania koncertowe i widać, że to są robocze wersje tych utworów, zupełnie jeszcze inne, grane w innym tempie, szybciej, z różnicami i w tekście, i w aranżacji. I to są w zasadzie jedyne materiały dodatkowe, które mamy z czasów płyty The Animals. No i teraz Roger Waters, który stoi za mną, przepraszam za potworne zdjęcie zrobione telefonem przez kolegę z Hiszpanii chyba. Nick Mason zapytany wtedy o reedycję płyty Animals wzniósł oczy do nieba, pewnie wiedział, co się święci, jeżeli chodzi o, o tę płytę. Natomiast kiedy zapytałem go, to było, to było chyba przy remasterach Wish You Were Here właśnie i Dark Side of the Moon, czy generalnie nad takimi nowymi wydawnictwami pracują razem. E, pokazał mi, na czym polega angielskie poczucie humoru. Powiedział, e, my jesteśmy Pink Floyd, my nie pracujemy razem. E, ale poza tym jest bardzo sympatycznym człowiekiem. Polecam Państwu raz jeszcze jego autobiografię, bo tam jest wszystko. Jest także oczywiście o, o płycie Animals, która jawi się w jego opowieści jednak jako trochę projekt bardziej Rogera Watersa, do którego Gilmour, mający jakiś tam wtedy kłopot z komponowaniem nowych rzeczy, bardziej dołączył w trakcie. Album, który ma jedną ogromną ciekawostkę fonograficzną, bo pewnie mamy tę muzykę wdrukowaną w pamięć i świetnie pamiętamy, że zaczyna się i kończy utworem Pigs on the Wing. Tymczasem w Stanach Zjednoczonych był taki format, który się nazywał eight track. To była kaseta samochodowa zapętlona po to, żeby kierowca nie musiał odwracać się na drugą stronę i gra w kółko. No ale jak to kaseta miała swoje ograniczenia nośnika, w związku z czym na wersjach eight-trackowych, i szkoda, że tego tutaj nie dołączono jako bonusa, Pigs on the Wing to jest jeden utwór, ta pierwsza i ta ostatnia połączone w jeden, a w środku jest dodatkowa solówka gitarowa Snowego White'a. I to jest taki rarytas z dyskografii Pink Floyd ulotny, który byłby wspaniałym bonusem tutaj, no ale panowie nie zdecydowali się tego zrobić. James Guthrie, odpowiedzialny za wszystkie remastery Pink Floydów, zajął się tym razem produkcją. Jeżeli mogę na coś zwrócić uwagę, choć muzyki się słucha, a nie opowiada o niej, to na tym, jak tu słychać gitarę basową Rogera Watersa. Moim zdaniem to znakomity nowy miks, choć przyznam szczerze, nie jestem absolutnie zwolennikiem remiksowania wszystkiego i wszędzie, co teraz jest trochę modą, bo rezultaty są różne. Bardzo często na siłę uwspółcześnia się trochę brzmienie pod kątem nie dobrego sprzętu, tylko sprzętu jak najtańszego.
W każdym razie tutaj James Guthrie stanął na wysokości zadania i w pewnym sensie tą właśnie płytą całkiem niedawno, bo we wrześniu, zamknięto ostatecznie reedycję całego katalogu grupy Pink Floyd. To ja teraz poproszę o pomoc z nałożeniem na gramofon i ceremonialnie poproszę pana o odpieczętowanie tej płyty. Może pan sobie folię zachować. Ale trzeba przyznać, że bardzo ładnie wydano książeczkę do tej płyty i tu już absolutnie jest potrzebna wersja winylowa, żeby to był duży zdjęcia z trasy koncertowej. Trzeba przyznać, że się panowie tutaj bardzo, bardzo postarali. Moje pierwsze Animals było słuchane na Technicsie tysiąc sto. Teraz jest o dziwo późniejszy model, a symbol ma tysiąc. Najlepszy, jaki fabryka w tej chwili produkuje. Strona pierwsza zaczyna się oczywiście od Pinks of the Week.
By yellow. We would zigzag our way through the bottom pane, occasionally glancing up through the rain.
Easy smile. You have to be trusted by the people that you lie to, so that when they turn their backs on you, you'll get the chance to put the knife in.